No szkur, kogo tam? Akurat oglądam Godzilla kontra Destruktor. Czego ty chcesz, chłopie? Witam, chłopie. Nadszedł czas uiszczenia opłaty. Należności muszą się zgadzać, chłopie. Słuchaj, chłopie. Jestem generalnym dyrektorem zarządu pobierającego opłaty. Sprawdź jeszcze raz skoroszyt. To ja pobieram opłaty. I mi uiszczają opłaty.
Y, na, najmocniej przepraszam, y, proszę pana. Y, Sprawdzę skoroszyt i pójdę po opłatę gdzie indziej. Przepraszam, do widzenia, miłego wieczoru.